Siemanko, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku chciałbym Wam zaprezentować paczuszki z kartami limitowanymi XXL z kolekcji Road to FIFA World Cup Qatar 2022. Nie wiem, czy oglądaliście mój odcinek na tym dużym kanale, gdzie otwierałem paczuszkę z niemieckiego panini. Tam właśnie te opakowania były połączone po dwie sztuki, i dlatego wziąłem tak, jak to było tam. Powiązane tymi gumkami i zobaczymy, co w środku, jakie karty limitowane. Czy będą one się powtarzać, czy będą różne? Czyli tutaj jest pierwsze opakowanie. I jakie tutaj są karty limitowane? Kevin De Bruyne, Belgia. Następnie Robert Lewandowski, Polska. Emre Can, Niemcy. Robin Gosens, Niemcy. Czyli tutaj, jak będą Niemcy, to nie będę się powtarzał, bo jak widzicie, więcej tych limitek jest. Leon Gorecka. Gravenberg, to już jest Holandia. Duwan Zapata, Kolumbia. Arnautowicz, Austria. Bellingham Anglia Ronaldo Portugalia Pedri Hiszpania Ochoa Meksyk Al-Haydos Katar Ingolocante Francja Czyli ile tutaj mamy 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 14 14, no a teraz drugie opakowanie. I tutaj mamy kolejne. Hojbierk Dania. Donna Włochy. Sanchez Chile. Havertz, Niemcy. Messi, Argentyna. Klostermann, Niemcy. Firmino, Brazylia. Waldschmidt, Niemcy. Zakaria, Szwajcaria. Valverde, Urugwaj. Mares Algieria. Isak, Szwecja i Musiala Niemcy. Czyli tutaj ile mamy? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 13. A więc 27 kart limitowanych XXL w tych dwóch holderach. Fajna sprawa i tak patrząc większość chyba tych małych limitek, bo ja tutaj mam je obok, więc przeliczymy sobie ile tutaj było malutkich limitek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem zgadza się moi kochani 27 małych i tak samo 27 dużych z tymi samymi zawodnikami więc naprawdę to jest mega mega sprawa okej okay, moi kochani czekam na wasze opinie odnośnie dzisiejszego odcinka dziękuję za oglądanie pozdrawiam trzymajcie się i cześć